Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film pod tytułem Zagraj jak mistrz. Naszym dzisiejszym bohaterem jest mistrz świata w latach 1972-1975 Robert James Fischer. Nazywany również Bobbym Fischerem. Amerykański arcymistrz, moi drodzy, no niejednokrotnie już wzniecałem się wypowiadając to nazwisko, jeżeli ktoś ogląda moje filmiki, to wie. No ale z pewnością nie sposób przejść obojętnie wobec tego, co szachy zawdzięczają Fischerowi, czego on osobiście dokonał w szachach, a także piękna, które pojawiały się w wielu jego partiach, czego przykładem może być dzisiejszy filmik właśnie, moi drodzy. Za momencik przedstawię Wam trzy konkretne pozycje pochodzące z trzech różnych partii, które Bobby miał między innymi okazję rozegrać podczas swojej znakomitej szachowej kariery. Chcę, abyście każdą pozycję z osobna potraktowali jako takie zadanie taktyczne, być może których robicie dziesiątki dziennie w internecie, kto to wie, jeśli tak, to bardzo dobrze. Wiadomo, zadanka trzeba tłuc jak schabowe na obiad, to bez wątpienia wyostrza nasz tutaj zmysł taktyczny, ale tutaj mamy unikalną okazję uczyć się przepięknych uderzeń na przykładzie właśnie partii Mistrza Świata z komentarzem Marianczello. No niepotrzebnie to dodawałem, nie zabrzmiało to zbyt skromnie. Dobra, nie będę przeciągał wstępu, przyjrzyjmy się pozycji numer 1. Fischer kontra Reshevsky, moi drodzy. Ostatnim ruchem Reshevskiego był skoczek A5 z polowaniem na dobrze usytuowanego gońca, bardzo silną figurę na tej przekątnej prawdziwego stwora, moi drodzy, mitycznego, który związuje pionka z F7, no i patrzy tutaj, można powiedzieć, ukradkiem, przez pryzmat pionu oczywiście, na króla. Pozycja jest lepsza, o wiele lepsza dla białego, ale jest tylko jeden ruch, jedna kontynuacja, która daje białemu wygraną. Białe moje wygraną, to jest pewne. Tylko teraz jak dostrzec ten ruch, jak dostrzec te idee, które dostrzegł Fischer, moi drodzy, w swojej partii. Pytanie do Was. Jeżeli chcecie, zatrzymajcie nagranie spokojnie, czas nie tyka, klepsydra nie jest przewrócona, moi drodzy, na lewy bok. Można tutaj śmiało, śmiało sobie poczaszkować. Kawka, herbatka w dłoń i myślimy, jak, moi drodzy, ukarać ruch skoczek A5, który jest błędem. No, jeżeli zrobimy coś na zasadzie roszady w tym momencie, to zapewne stracimy dobrze usytuowanego gońca i nie mamy jakiegoś bombowego ataku. Wszystko opiera się na tym, że król stoi źle i hetman stoi źle. Oczywiście o skoczku już nie wspomnę. Skoczek na bandzie w tym wypadku akurat pomyłka. O co tu chodzi, jak to wykorzystać? Fischer w tej partii huknął na F7 gońcem. Goniec bije F7 szach, moi drodzy. I teraz jest kilka opcji. Można to wybić wieżą, królem, bądź też zagrać król do rogu, król H8. Tak na dobrą sprawę przyjrzymy się na początku temu, co miało miejsce w partii. Później ewentualnie pokażę jakieś kontynuacje, które mogły mieć miejsce równolegle. Równolegle, światy równoległe, moi drodzy. To jest ciekawy temat. Dobra, król bije F7. Tak było w partii. No i co? Oddaliśmy lekką figurę za pionka. No wyciągnęliśmy co prawda troszeczkę króla tutaj na siódmy rząd, ale co z tego? Jak to dalej, moi drodzy? Jak to karać? W jaki sposób? Ktoś ma pomysł? Co zagrał teraz Fischer? Jaka jest idea?
Idea jest taka, moi drodzy, że teraz skoczek E6. I co? Wydawałoby się, że jest po hetmanie, bo hetman, jak widzicie, nie ma bezpiecznych odejść. Tu patrzy goniec, tu patrzy skok. No oczywiście można wziąć skoczka, tak było w partii. Tylko że wzięcie skoczka to tak naprawdę strata hetmana, co też miało miejsce w partii. Hetman bije, moi drodzy, D8. Partia trwała jeszcze dalej, tutaj Reshevsky się nie poddał, natomiast Fischer to wygrał. No ma, moi drodzy, do przodu materiał, no bez wątpienia, tak? Oddał dwie lekkie, wziął pionka i hetmana, więc tak na dobrą sprawę jest materiałem do przodu. Co innego można by było jeszcze zagrać w tym wypadku? No bicie królem przychodzi do głowy, no czemu nie wziąć skoczka królem na E6 i teraz dwóch figur się pozbywa biały. No jeżeli tego nie wygra w najbliższych kilku posunięciach, no to czarne się oswobodzą i dadzą łomot. Dadzą czy nie dadzą? Oczywiście, że nie. To było skrupulatnie policzone, moi drodzy, jeżeli widzicie kontynuację, to brawo, bo teraz po tym ewentualnym ruchu król E6, bijącym skoczka, hetman D5 i król jest wyganiany. Król idzie w podróż, moi drodzy, a tak po prostu, no tak się nie gra. No ten król nie przeżyje długo, to wam gwarantuję. Król F5. Jak kontynuować atak? Dalej trzeba wciągać króla na swoje terytorium. G4, żeby więcej figur mogło wziąć udział w ataku, w tym świniobiciu, nazwijmy to nawet po imieniu. Król G4 wymuszone byłoby, oczywiście lecimy taką linią tutaj spekulacyjną, wieża G1 i król H5, król, moi drodzy, H3, czy też król H5. Idea jest prosta. Hetman G2 i gdzieś tam Macik wejdzie. Przy tych trzech figurach jest nieunikniony. Czyli wyciągnięcie króla było w planie Fischera. No pięknie, pięknie chciał to zrobić. Nie pozwolił mu czarny, oddając hetmana. Co jeszcze było inną opcją po tym biciu gońcem na F7? Wzięcie tego wieżą, tylko to nic nie zmienia, bo znowu jest skoczek E6. I znowu jest wygrana białych absolutna. Znowu jest po hetmanie. Ta sama idea. Hetman nie ma obrony, nic nie broni hetmana. No pozostawiony, moi drodzy. Pozostawiony tutaj bez obrony hetman. Nie ma też odejścia bezpiecznego. Przykra sprawa. Na dobrą sprawę przykra sprawa. Oczywiście można było jeszcze zagrać król H8. Ale wiecie co wtedy? Nie wpadniecie na ten ruch, moi drodzy. Skoczek E6 po raz setny. Nie, po raz trzeci tak naprawdę. Znowu jest ta sama sytuacja. No cóż, piękne zagranie. Jeżeli ktoś widział goniec F7 z kontynuacją skoczek E6, no to brawo, to była linia do zwycięstwa prowadząca. No jak po sznurku. Sznur do zwycięstwa. Pozycja numer 2, moi drodzy, partia stulecia. Byrne kontra 14-letni Bobby Fischer. Tak jest, 14-letni zaledwie, moi drodzy. Fischer gra tutaj białymi i teraz Fischer jest na posunięciu. I teraz pytanie do was, co zagrać? No, na goły rzut oka jest coś takiego w ogóle?
Na pierwszy rzut oka widać, że skoczek wisi i hetman pod biciem. Co robić? Co grać? Ogólnie rzecz biorąc, pozycja jest zdominowana przez czarnego. Po raz kolejny czarny stoi o wiele lepiej. Ogólnie te wszystkie uderzenia taktyczne nie biorą się z powietrza, z kosmosu. One wynikają tutaj z dobrej, lepszej pozycji. Bierki strony atakującej są zazwyczaj bardziej aktywne. No i pozycja króla tutaj wygląda na to, że jest nie za ciekawa. Co jeszcze? Ten goniec ogólnie jest też figurą wiszącą, no i wieża też nie czuje się komfortowo, więc komfortowo figury białego stoją kiepsko, ale jest atak tu i tu. Co grać? Pytanie do Was. Zatrzymajcie nagranie, jeżeli jest taka potrzeba. Udajcie się, moi drodzy, do ubikacji. Przemyślcie to na spokojnie. Nie wiem, czemu z ubikacją się skojarzyło, ale ogólnie rzecz biorąc, tam różne rzeczy przychodzą do głowy. Dobra, nie brnijmy w to, bo to nie ma sensu. W tym wypadku Fischer zagrał goniec C6. <laughs> Goniec C6 w tym momencie wygląda jak wariactwo istne. Czemu tutaj nie brał wieży? Czemu nie odszedł gdzieś hetmanem? No o co chodzi, tak? O co chodzi? O to chodzi, że Fischer gra na odciągnięcie. Fischer chce odciągnąć, moi drodzy, gońca z tej bardzo ważnej przekątnej, która jest kontrolowana przez strażnika gościa z C4. Jeżeli nie byłaby, no to można by było uprawiać tutaj różne magie, cuda na kiju. No można powiedzieć, że magię nie gorszą, jaką uprawiał Michał Tal na szachownicy. I teraz tak, co mogą zagrać białe w tym momencie? Wybić skoczka, wziąć hetmana, chociaż od tego ruchu powinienem zacząć, bo jest jako pierwszy przychodzi do głowy zapewne, bądź też bić gońca na E6, bądź też zagrać królem na G tutaj 1. Oczywiście to był żart. W partii padło goniec bije B6. Burn wybił hetmana, no ale zapewne zdziwił się wtedy, kiedy, moi drodzy, goniec huknął na C4. Mówiłem o odciągnięciu tak naprawdę, groźba była też wybicia tego gońca. Chodzi o to, żeby dać szacha. Jak widzicie, że wieża stoi przecudnie. To jest wspaniała wieża, która odcina całkowicie linię E dla króla, więc po tym szachu, no niestety, król musi udać się, moi drodzy, na G1. Oczywiście jeszcze zasłona wieżą, która kończy się stratą materiału. Aha, w ten sposób, czyli król G1. Tylko że król G1 spotyka się ze skoczkiem E2 i skoczek jest prawdziwym bohaterem w tej partii. Ma pelerynę, jakbyście się przyjrzeli nawet. Supermana. Król F1 i teraz będziemy mieli istny młynek. Temat, moi drodzy, na czasie. Ostatnio o młynku mówiłem, wiatraku, nazwijcie to jak chcecie. Skoczek D4 bije piona. Znowu król nie może wyjść na linię E, czyli król wraca grzecznie na G1, skoczek E2, wita króla, macha do niego, król wraca F1. No i tak naprawdę może było skoczkiem tutaj F4, ale skoczek wraca na C3 i po król G1. Wygląda na to, że można wybić gońca. Dopiero teraz. Bicie wieży wcale nie jest najlepsze od razu. Bicie gońca z tempem, ze względu na to, Że jest sytuacja tego typu, moi drodzy. Sytuacja tego typu, jest atak na hetmana, skoczek jest broniony przez gońca, wieża pod biciem, pozycja opłakana dla białego. Tak było w partii tutaj, moi drodzy, nie ma co zbierać z białego. Niestety. Jakie były inne opcje niż bicie? Bicie tutaj hetmana. No można by było wziąć tego skoczka. Goniec nie patrzy, tak? Niebroniony skok. Tylko że akurat w tym wypadku mielibyśmy, moi drodzy, hetman bije C5. To wszystko policzył sobie 14-letni Fischer, moi drodzy, w głowie podczas tej partii. No coś niesamowitego. Nie bez kozery partia stulecia młodego Fischera. O co chodzi? Tu jest związanie, więc tak naprawdę tą figurę można było wziąć. Jeżeli teraz pion bije hetmana, to leci hetman na C3. To chyba była jedna z opcji najlepszych dla białego, pokusiłbym się o stwierdzenie. Ciężko tutaj powiedzieć jednoznacznie. W każdym razie po tym biciu gońcem na C3, no co, albo odejście gońcem, albo wybicie. No załóżmy, że wybicie, ale sytuacja jest ciężka do gry. Kompletnie nie gra wieża z H1. Aha. I kompletnie nie pogra. Król stoi źle. Zdwojenie figur grozi. Trzy pionki na dwa słabe. Goniec kontra skoczek. Goniec silniejszy w tym układzie. No niestety. To by było wszystko, jeśli chodzi o tą pozycję. Oczywiście jest jeszcze inna koncepcja niż bicie skoczka. Po ruchu, tym genialnym ruchu, goniec E6. Fantastycznym wręcz bym powiedział. Nawet nie wpadłbym na to w partii, nawet jakbym siedział przy szachownicy 50 lat. To też by było ciekawe swoją drogą. Goniec E6, no to oczywiście jeszcze wchodzi w grę nie to, nie to, tylko bicie gońca. Ale wtedy właśnie jest tak zwane odciągnięcie, czyli już przekątna nie jest strzeżona przez gońca z C4, hetman B5 szach i są groźby matowe tak w ogóle. Jeżeli tutaj król, moi drodzy, na 1, no to checkmate, dziękuję. Jeżeli król na G1, no to wydawałoby się, że ciąg dalszy, powtórka z rozrywki, jeśli chodzi o wiatrak, ale ten wiatrak skończyłby się matem Beniowskiego. O właśnie, no bo król wróciłby na F1 i w tym wypadku skoczek, moi drodzy, G3 szach. Król tutaj, no to znowu checkmate. Król musi iść na G1, ale teraz mamy poświęcenie hetmana i matujemy, moi drodzy, w dwóch ruchach. Oczywiście przytulamy się do króla, machamy mu, chociaż wiadomo, w dobie tutaj wirusów trzeba trzymać dystans. Hetman, moi drodzy, F1, szach. No nie można bić królem, zobaczcie, widzicie, co się z królem dzieje? Pierdzący król, więc trzeba bić to wieżą. Piękny mat, malowałby się skoczkiem na E2 Beniowskiego. Król zostaje uduszony. Przykre rzeczy dla białego, brutalne wręcz nawet. Zobaczcie, jak to wszystko wykalkulował ruchem goniec E6. No, ja gram partię w internecie 3 minuty, 3 plus 2, 5 minut. No gram, widzę tam, nie wiem, prostą taktykę, jakieś tam widły, widzę, że coś jest związane, jakiś pionek wisi, atakuje jakieś wiszące punkty, zabezpieczam króla, no i tyle. I to jest moja analiza szachów, moi drodzy. A on, co on musiał mieć w głowie i co on musiał, jakie procesy tam musiały zajść w tym mózgu, żeby zagrać goniec C6, widzieć te wszystkie kontynuacje, które omawiałem przed chwilą tak pokrótce przez 5 minut albo i więcej.
Dobra, moi drodzy, pozycja numer 3, ostatnia już dzisiaj. Fischer kontra Benko, Paul Benko, moi drodzy. Amerykański szachista, bodajże węgierskiego pochodzenia, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie. Fischer ma białe i znowu ma wygraną pozycję, tylko jak to zrobić? No zagraj jak mistrz, znajdź najlepsze posunięcie. Zdradzę wam, że atak jest na H7, tylko tak naprawdę goniec jeszcze nie patrzy i nie ma mata, bo jest pion. I każdy śmiertelnik zapewne gdzieś tam w partii blitz błyskawicznej, a E5, atak na skoczka i jadę, moi drodzy, tutaj z matem. No nie jedziesz z matem, bo wchodzi F5. Goniec nie patrzy, wymiana hetmanów wisi w powietrzu po tutaj uderzeniu. I co? I wiadro. Wygląda na to, że białe nic jako tako nie mają. Dlatego też od razu E5 nie jest najlepsze, nie jest zalecane, bo wchodzi F5. Kumaty gracz się obroni. Co zagrał Fischer? Co wy byście zagrali w tym momencie? Jak myślicie? Co było tutaj ruchem topowym? Wieża F6. Ha, podejście wieżą pod gońca. No wygląda jak wariactwo, no bo jest. Tylko że idea jest taka, że jeżeli teraz goniec wziąłby, moi drodzy, F6, no to teraz E5. O właśnie. I jak pchniecie pionkę F4, tutaj na F5, skoro tu jest goniec, właśnie ten goniec jest taką istną blokadą. Oddanie tutaj wieży, całej wieży, całych 5 punktów, żeby stworzyć blokadę. Widzicie, mamy jakiś cel, teraz musimy znaleźć środki, jak dojść, jak tutaj do tego celu dotrzeć. Tak? Niejednokrotnie ponosząc straty. Właśnie o to tutaj chodzi. To są piękne szachy, to jest piękno szachów. W tym wypadku to by się skończyło oczywiście nieuchronną przegraną dla czarnego. No, H7 jest na tyle słabe, że nie idzie tego wybronić. Tutaj w partii padło jednak co innego. Czarne zwietrzyły, co się będzie działo po wzięciu wieży, więc tej wieży ala darmowej nie wzięły, tylko zagrały król G8. Po król G8, moi drodzy, co mamy? No mamy oczywiście E5. Nie ma pchnięcia F5, o którym mówiłem. Nie ma propozycji wymiany hetmanów i nie ma zamknięcia przekątnej. Grozi mat. Więc tutaj przychodzi do głowy jeszcze H6. Tak było w partii, ale Fischer się kompletnie nie śpieszy, nie gra na jakieś sztuczki, tylko podciąga kolejną figurę do ataku. Odchodzi z podbicia, skoczkiem gra na E2. Skoczek być może idzie bliżej króla. Ogólnie pozycja, ogólnie rzecz biorąc, jest wygrana. Białe miażdżą, moi drodzy. Białe tutaj miażdżą. No C5, hetman E7, A6 to są propozycje stok ryby. Każdy wariant tutaj kończy się. No kończy się, moi drodzy, laniem. Laniem dla czarnego. Możecie sobie spróbować, by dokończyć tą pozycję, bo jest dosyć ciekawa, ale tak naprawdę w każdym wydaniu tutaj białe wygrywają. Oczywiście out of question, że tak powiem, jest ta wieża z prostego względu, tak. To jest lane i nie ma już ochrony przed matem na H7. Ze względu na to, że królowi jest ciasno. Jak widzicie, takie wnioski wyciągnijmy ogólnie z tych partii, znaczy z tych pozycji konkretnych, z tych kontynuacji, które Fischer zagrał, no genialnie.
Genialnie. Jakie wnioski? Nie do końca liczy się materiał, tylko liczy się aktywność i bezpieczeństwo króla. Jeżeli król stoi źle i mamy aktywność, to możemy matować niekoniecznie mając hetmana w swojej armii, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, bezpieczeństwo króla priorytetem, aktywność figur, dopiero później materiał. Pokusiłbym się o takie stwierdzenie, no bo co nam z materiału, skoro te wieże śpią? W fazie REM, moi drodzy, jeszcze. Hetman. Goniec tak naprawdę, no tylko defensywne tutaj pełni rolę. Przyjrzyjmy się pozycji tej wcześniejszej. No tak naprawdę, co z tej wieży? Hetman no niby w miarę aktywnie, tak? No ale jednak nie jest to wymarzony hetman. Ta wieża również kiepsko stoi. No skok jako tako na F3. Gońce, no gońce, dobre gońce, tak? Zaznaczę je na inny kolor, poczekajcie. O, piękne gońce. Tylko że gońce, no właśnie, wiszące gońce to jest raz, a druga sprawa, atak na aktywną figurę. O, tej figury chciał się pozbyć Fischer od początku. Tej tutaj, mrygającej na czerwono. Przeciągam ten film, może zbytnio, ale nie szkodzi. Mój kanał, moje filmy, to przeciągam. No i tutaj, jak ocenicie tą aktywność? No materiał jest, tak? No figury palą się aż do ataku, aż czerwone, moi drodzy, ale co z tego, jak pograć nie mogą. Fatalna pozycja hetmana, skrępowane strasznie jeszcze ten ruch skoczkiem. Po raz kolejny skoczkiem w debiucie pod rząd. Niedobrze. A tutaj atak. Atak się święci, moi drodzy. Bicie na F7. No dobra, myślę, że tyle, jeśli chodzi o tą serię. Serię Zagraj jak Mistrz, będzie ich więcej. Będą partie Paula Morphy'ego, moi drodzy. Będą partie Carlsena, będą partie innych dobrodziejów, szachowych mistrzów. Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, czy wiecie, ale obecnie jesteśmy świadkami turnieju kandydatów. Turnieju kandydatów 2020, którzy mierzą się ze sobą, aby no, tutaj dojść przez tutaj wszystkie te partie, przebrnąć, no i zająć pierwsze miejsce. A co za tym idzie? Dostać nagrodę główną w postaci możliwości stoczenia meczu z Magnusem Carlsenem, który gdzieś tam na szczycie, na tronie siedzi i obserwuje to wszystko z takim uśmieszkiem, można powiedzieć, uśmieszkiem cwaniaczka, uśmieszkiem takiego pewnego siebie gościa. Z pewnością. Jak to będzie, zobaczymy. Możecie napisać, kogo obstawiacie, kto będzie, moi drodzy, kto będzie mierzył się z Carlsenem, kto wygra ten turniej kandydatów. No w zeszłym roku był to, w zeszłym roku czy 2 lata temu, już nie pamiętam, nie chcę kaleczyć, był to Fabiano Caruana. Natomiast teraz może być różnie. Ekipa jest silna, ekipa jest zawzięta, no i walczą dzielnie. Dobra, tyle jeśli chodzi o ten film. Dziękuję bardzo za uwagę i oczywiście pozdrawiam. Do usłyszenia.